Szanowni Państwo, rozpoczęła się już defilada dzisiejszych zawodów. Po prawej stronie zawodów sikawek konnych Racot dwa tysiące dwadzieścia cztery. Witamy wszystkich serdecznie tutaj na racowskim hipodromie, gościnnie już od kilku lat. Myślę, że w bardzo dobrym miejscu. Defiladę prowadzi Szwadron Kawalerii Ziemi Konińskiej w składzie Zbigniew Juszczak, Tomasz Mielczarek, Krzysztof, Krzysztof Słupień. Za nimi jedna z sikawek. Będziemy mieli później okazję prowadzić również pozostałe. Dowódcą dzisiejszych zawodów jest druh Grzegorz Stanisławiak i on prowadzi orkiestrę reprezentacyjną Sił Powietrznych pod batutą starszego sierżanta Mateusza Osowskiego. A za nimi wszystkie drużyny.
Stopery są przygotowane, gwizdek już był, Państwo pewnie go z tamtej strony, ze strony trybun słyszeli i zawodniczki ruszyły do boju, pokonują tor przeszkód, czyli wykonują ćwiczenia bojowe, opony, płot i tunel. I poprosimy o doping, szanowni Państwo, bo z dopingiem to zawsze lepiej te ćwiczenia się wykonuje, jest zawsze więcej energii i też więcej radości przy realizacji tego zadania. Wszystkie panie już podbiegły do sikawki i tak jak Państwo widzą, w tej chwili już następuje ten moment, kiedy zawodniczki zaczynają pompować wodę, ale pozostałe uczestniczki, które realizują to zadanie, spinają węże i czekamy na wodę, czekamy na strącenie ognika. Jedna ze strażaczek jest oczywiście przy ogniku i tam, szanowni Państwo, sędziowie ze stoperem mierzą czas. Jest ogień, jest, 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 pięknie. Woda poszła. Poprosimy o brawa i dziękujemy za start. Kobieca drużyna pożarnicza z Jastrzębia Górnego. Gwizdek sędziego, szanowni Państwo, już był. Dziewczyny poszły do boju, a dokładniej pokonują tor przeszkód. Ćwiczenia bojowe wykonują. Za nimi opony, za nimi płot, są już w tunelu. I ja poproszę tam o doping trybuny. Halo, jesteście? Stare Oborzyska. Podbiegły już do swojej sikawki. Przypomnę, że to sikawka z tysiąc osiemset siedemdziesiątego dziewiątego roku, wyprodukowana koło Berlina. I tam panowie dopingują hasłem dawaj, dawaj, czyli to już jest ten moment na pompowanie wody. Węże prawie spięte. Słuchajcie, to jest zawsze walka z czasem, czy uda się te węże spiąć w odpowiednim momencie. Wiadomo, że woda pompowana jest chwilę wcześniej. I na końcu strażaczka oczywiście czeka na ten moment, kiedy pojawi się woda. Szanowni Państwo, jeszcze chwila, jeszcze moment. I ognik został strącony. Poproszę o brawa. Drużyna ze Starych Oborzysk, kobieca drużyna pożarnicza, zakończyła swój start. To jest już ostatnia kobieca drużyna pożarnicza. To ja poproszę o doping, o oklaski. Mogą być, szanowni Państwo, jakieś delikatne podgwizdy. Na pewno to spowoduje, że dziewczyny poczują większą energię i szybciej będą wykonywać swoje zadanie. Tor przeszkód już został właściwie pokonany i teraz, szanowni Państwo, to jest ten moment, który lubimy najbardziej, no tak mi się wydaje, czyli ten moment, kiedy zaczyna pracować historyczna sikawka konna. Woda już jest podawana do węży i czekamy na ten moment, kiedy ognik zostanie strącony.
Olszewo, kobieca drużyna pożarnicza z Olszewa walczy o czas. Oczywiście o najlepszy czas w tej konkurencji. I mamy, mamy to, poproszę o brawa. Szanownej publiczności przypomnę, że podczas tych zawodów liczy się oczywiście czas wykonania zadania. Im ten czas krótszy, tym lepiej dla drużyny, ale sędziowie oceniają także inne elementy, za które zostają przyznawane punkty lub punkty karne.
No to zaczynają.
Do boju, panowie, do boju! Szybko, szybko do sikawki! Ależ tu jest tempo, ale tu jest praca, ależ tu jest współpraca. Woda jest już podawana, węże spięte, szanowni państwo. I czekamy na zakończenie tego startu, ale jeszcze moment to potrwa. Drużyna Węgier. Jeszcze trochę, jeszcze moment. Pięknie, poprosimy o brawa. I szanowni państwo, gwizdek się sędziego już był. To jest ten moment, kiedy można oklaskiwać, kiedy można dopingować drużynę z Węgier, drużynę żeńską w dodatku. Duże brawa dla pań, bardzo się cieszymy, że mamy też właśnie jedną drużynę kobiecą, pożarniczą. Panie już podbiegły do sikawki. I tak jak państwo słyszeli, sikawka nasza z Oborzysk. Ale drużyna z Węgier, z zaprzyjaźnionej gminy. I pompujemy dziewczyny mocno. Brawa dla dziewczyn. Jeszcze mocniej, jeszcze trochę, jeszcze chwila. Woda już jest w wężu. Jeszcze chwileczka, jeszcze momencik. Dziewczyny dzielnie walczą, dzielnie walczą o te punkty i o czas. Pięknie, dziękujemy bardzo. Duży aplauz. Panie też wzajemnie sobie pomagają. No i tutaj, szanowni państwo, jest jeszcze drabinka do pokonania i już ten moment, kiedy zawodnicy podbiegają do sikawki. Bielewo, Bielewo.
Czy na trybunach mamy kibiców z Bielewa albo kibiców tych najmłodszych strażaków? Dorośli tam oczywiście troszeczkę pomagają przy tej sikawce, ale tylko odrobinę. I zaczyna się pompowanie. No znowu energia, no znowu taka werwa cudowna, że aż pięknie się na to patrzy. Tutaj ta odległość do pokonania, jeżeli chodzi o pokonanie wody, no to ona jest zdecydowanie krótsza. Do strącenia są takie, słuchajcie, pachołeczki przygotowane na, na placu. No i zostały one już strącone. Duże brawa! Woda poszła pięknie. Droga młodzieży, gratulujemy i dziękujemy za fantastyczny pokaz. Liczę, żeby też zniknęły z powietrza wszystkie drony, dlatego że sokoły się wystraszają. Strażacy już w tej chwili ruszyli do boju, natomiast jeżeli chodzi o sam pokaz, to dlaczego warto go zobaczyć?
Generalnie będziemy puszczać Harrisa oraz Renoka, także zachęcamy serdecznie do zobaczenia ptaków drapieżnych w powietrzu.
Dobrze, czują się zachęceni, a Państwo w tej chwili obserwują zawodników z Łagowa. Drużyna pożarnicza już, szanowni Państwo, działa. Państwo, którzy widzą zawodników tak bardzo blisko na trybunach, mogą im dopingować. Czas jest ważny, jeżeli chodzi o te zawody. I tu udało się bardzo szybko i bardzo sprawnie podać wodę i strącić ognik. Duże brawa dla drużyny z Łagowa. I był już gwizdek, szanowni Państwo, poszli, czyli drużyna z Bierzynia teraz walczy o najwięcej punktów, o najlepszy czas i o jak najlepsze wykonanie swojego zadania. Państwa bliżej trybun, tam poproszę o doping dla drużyny z Bierzynia. Bierzyń, Bierzyń!
Proszę zwrócić uwagę na to, że każdy z zawodników ma do wykonania konkretne zadanie, każdy ma konkretną przydzielną rolę. I tu już część ekipy pompuje wodę, a pozostali zawodnicy, pozostali strażacy spinają węże. I czekamy na wodę. Szanowni Państwo, poproszę o brawa dla drużyny z Bieżynia. Pięknie dziękujemy za wykonanie zadania. Szanowni Państwo, gwizdek sędziego już był. Mam nadzieję, że Państwo go słyszeli, a nawet jeśli nie, to widzą już Państwo zawodników ze Spytkówek na torze przeszkód, na torze bojowym. Ćwiczenie bojowe składa się z trzech elementów: opony, płot i tunel, a następnie drużyny podbiegają do sikawki.
O Jezu, dziewczyny nasze. Robimy przerwę.
I sikawka poszła w ruch, ekipa podaje już wodę i czekamy na zakończenie tego startu. Spytkówki, drużyna Szczepaniak, męska drużyna pożarnicza. Każda drużyna zadanie musi wykonać maksymalnie w sto osiemdziesiąt sekund, czyli w trzy minuty. Jeżeli nie udaje się wykonać tego zadania w tym czasie, drużyna jest dyskwalifikowana. Oczywiście im krótszy czas, tym lepiej dla drużyny. Poproszę o duże brawa dla Spytkówek. Spytkówki zakończyły już swój start. Dziękujemy bardzo. I szanowni Państwo, drużyna z Czempina wystartowała, był już gwizdek sędziego. Dopingujemy Czempiniakom. Czempi, Czempi, żwawo!
Oni jechali na te... Nie na bieg, na...
I jeszcze tylko kilku zawodników zostało przy tunelu i wszyscy, szanowni Państwo, są już przy sikawce. Zaczyna się spinanie węży i podawanie wody.
Zawodnicy wzajemnie się dopingują, podkrzykują, żeby sprawniej szło właśnie to pompowanie wody. Woda w wężu już jest, to już widać oczywiście z naszej perspektywy. I pięknie, ognik strącony. Dziękujemy bardzo.